You got me intoxicated, intoxicated, intoxicated. You're toxic, you're toxic to me.
Siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Wika, a dzisiaj ze mną jest Ola.
Cześć, cześć.
I dzisiaj bawimy się Kto nie strzeli, losuje karę na kole fortuny. Jest z nami też prezes. Prezes też będzie wykonywał karę, jeśli trzy razy pod rząd nie obroni.
To jest za mało, jak one dobrze strzelają. Cztery powinno być albo pięć.
Dobra, także
Ale zgadzasz się na trzy?
Na cztery.
na trzy.
Cztery nigdy się nie zdarzą w życiu.
No dobra, niech będzie.
Dobra, obstawiajcie, czy prezes będzie miał chociaż jedną karę, ja myślę, że nie.
Łap.
Zostawiajcie suby i łapki w górę, a my już lecimy do odcinka.
Która pierwsza? Która pierwsza? To kamień papier. Szybko, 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 szybko.
Ola pierwsza.
A, dobra.
Suba dla przeciwnika. Okej, nie wiem dla kogo to jest dobra przepowiednia, dla kogo zła.
Krzysiek daje dla nas.
<laughs> O, no właśnie.
Co? Nie, na pewno nie. Ja mogę prezesowi dać stówkę, wiesz o co chodzi, byczku?
Dobra. Justek jest tym. Jak będzie wylosuj maka albo daje stówę, to on daje za mnie.
Nie.
Tak.
Nie. Dobra.
Już mogę?
No, no możesz, ej, no możesz.
Tak, dobrze, prezes, dobrze.
Ojo. Ej, ale wyciągnął, ale, ale co wyciągnął zawodowo, to... Ale nie, prezes szacun, bo to ta interwencja to była mistrzostwo świata, nie?
Na rozgrzewce tak nie bronił.
No bo on udawał, nie? Się specjalnie, że... Ale nie, serio, co się rzuciłeś, stary ok... On wyciągnął taki okno, że to szok, ej. Macie teraz powtórkę tego strzału, bo to było masakryczne.
A, dobra, czemu ona nie kręci?
No bo czekamy po rundzie.
Dobrze, prezes, Boże, dobrze, prezes, teraz nie broń.
A, dobra, teraz ty.
Prezes coś za dobry dzisiaj jest.
Ej, no prezes dzisiaj ma formę życia, bo on, wiesz, ostatnio stał na meczu, Nadii nie było, to on, wiesz, doświadczenie, nie? Jak się trzęsie, jak się... Bo...
Presja, presja.
Był trochę słabszy niż teraz.
Ajajaj.
Prezes coś... Ej, ale co wyczuł, nie? Ale dwa razy wyczuł, bo to też nie jest tak, że źle strzeliłyście, nie? Po prostu prezes coś wyczuł i poszedł.
Jak się przyuważysz, to jej na sama noga widzi, gdzie strzeli. Co ja powiedziałam jej?
No, kręć.
Jajo, jajo, jajo. Ja nie chcę jajo.
Ostry sos. Ostry sos.
Strzał na siedząco.
Kurde, nie!
Jest!
Ej, a jak ja wylosuję strzał na siedząco?
No to bronisz na siedząco.
No.
Czyli Ola kolejny strzał robisz na siedząco.
A ja, ja trafię na pewno coś typu jajo.
Jaki fart.
Ja nie chcę jajo.
Jajo, bita śmietana.
Ja chcę psia karmę, żebyś trafiła.
No, bez kitu, nie? Niech żre. Nie patrz się, no look.
A, piłka do rugby, okej,
Kurde.
Kurde, on na to trafi, bo się trudno broni do rugby.
A na razie macie takie same utrudnienia, nie kary, nie? W sumie spoko.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Odcinek się rozkręca.
Ej, nigdy nie strzelam chyba na siedząco.
Dzisiaj jest pierwszy. No i ten strzał może cię pokrążyć, tak ci powiem.
Jeszcze jak nie mam siły w ogóle?
Musisz taki, wiesz, musisz taki zamach zrobić, nie?
Nie wiem, jak to bronić.
Tego się nie da.
Ale i tak dobrze kopnęła.
A jak ja
Dobrze kopnęła, nie?
Ja bym tak nie kopnęła.
No właśnie, ty byłem w szoku, nie?
Już tak jak ja mam to obronić?
Rugby?
To?
No stary, nie wiem, dobrze. Strzelasz to czy nie?
Strzelam. Kurde, nie!
Telepatia.
Najgorzej! On zaczarował bramkę.
A ty miałaś największe szanse, żeby trafić.
<laughs>
No bez kitu. Ogólnie dziewczyny wysoki poziom w tym odcinku strzelania rzutów karnych.
I kary nie mogą się powtarzać.
Nie mogą?
Nie, wtedy kręcisz jeszcze raz.
U, dobra, no to jest git.
Okej, no to git.
Cynamon.
Cynamon.
Ja.
Lubisz cynamon?
Nie.
Kurde, ja
Ale to...
To polubisz.
chcę, ja chcę. Dobra, to ja też. Woda.
Ja!
Ślewy karny.
Co? Lel.
Wika ma na razie farta w tym odcinku.
Ej, ale prezes nie będzie miał ani jednego, to nie jest sprawiedliwe.
Mogę się założyć, że ludzie w komentarzach się będą pytać, czemu ty jesteś w spodenkach i na krótki rękaw, a ja w bluzie i dresach.
No to dobrze, więcej aktywności. Musisz go zjeść.
Jak ja się uduszę.
Mamy cynamon.
Bo to...
Wodę.
Mamy, specjalnie wzięłam większe łyżki.
Nie, bo chodzi o to, że nawet nie dawaj całej łyżki. Chodzi o to, żebyś się nie śmiała i nie zaczęła dusić, tylko to przemieliła i zjadła.
Tyle.
Nienawidzę cynamonu.
Mam w pogotowiu picie.
To jest takie niedobre.
Mam wodę. Musisz zjeść. Mieli, mieli, mieli.
Cała ośka zapier...
Error. Daj tą wodę, ej. Odkręć jej, odkręć jej. No to jest trudny challenge, żeby zjeść ogólnie, nie?
No, to jest ciężkie.
To jest trudne. Ale serio, mam minę taką, jakby to było coś naprawdę strasznego, nie?
Biedna. Bo tak to by było bez sensu robić
Dobra. Jest git?
Mhm.
dziesięć.
To trzeba zwykły strzał teraz, tak?
Nie, Wika ślepy karny. A nie.
Ale ty... No ale teraz ty.
Ty normalny.
O kurde, rzeczywiście.
No.
Nie da się.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
A ty na ślepo masz, to się nie ciesz.
No właśnie, ty masz na ślepo, to się nie ciesz, ej.
No ale, no ale, ale... Nic już.
Nie na bieg.
Czekajcie, gdzie jest piłka?
Lewej nodze idealnie. Uderz! Ej, no ile strzałów to było?
Tam jest bramka.
Tak. Jo, ale blisko byłaś.
Żal.
Co?
Dobra, prezes, ty tak z zasady może karę zrobisz, co?
Z jakiej zasady? A nie wiem, mogę ci wylosować.
To dawaj, no to losuj.
To mocno zalosuj.
Ej, nie, to...
Jaka armata!
Co?
A jaka to jest? Sucha czy mokra?
Jak sobie poleję wolą, to będzie mokra.
Słucha, słucha jest, słucha.
Ja też wiem.
Prezes też jest, słyszycie? Solidarnie, Ola. Cieszysz się?
Tak.
Aż Ola zbladła, ty.
Prezes jaki uśmiechnięty zadowolony.
No bo głodny, przecież nie jadł za śniadanie.
No dobra, teraz ja.
No.
Bo nie wiem, co robić na tej bramce, to sobie zjem przynajmniej.
Było.
Woda?
Woda.
Nie.
Ej, ale jest ten.
Nie no. Co?
Kręcić jeszcze raz, nie? Nieźle. Dziesiąte, dziesiąte kręcenie.
Syna!
Nie będę sama umierać.
Zaśmiej się.
Ja zrobię chmurę. Bo ja wiem, że ja tego nie zjem, bo już próbowałam to robić i to jest niemożliwe. Ola, ale pachnie dobrze. <laughs> Tango by się cieszył.
A na pewno to można jeść?
Może, no byku. Przecież co, pies to też człowiek, nie?
Or should I say shit?
<laughs> Prezes?
Weź sobie. Poczęstuj się z paczuszki. Pokażcie jeszcze jakie ten, zareklamujmy.
Dobra.
A to...
No to tak, jemy z paczki Czapi najlepsze chrupki, także polecam, nawet ja je zjem.
Jeśli chcecie współpracy... Twarde? Dwa.
Je dwa zjadł na raz?
Dobre, jedz.
Zaraz czy nie?
<laughs>
Ty, nie, serio mówię, dobra.
Naraz?
Na raz nie.
Dawaj, no, no co się będzie...
Jedz.
A ja wygląd...
Dobra, czekaj, na trzy, cztery.
Dwa pod rząd jedz.
Trzy, cztery.
Dobra, żartowałam.
Jest woda. Nie ma szans.
Ale jak zbejtował, ej.
Daj mi też wodę. Daj.
Dobra, może to nie był dobry pomysł, żeby wszyscy naraz to robili.
Ja już mogę grać.
W sumie dobre, byś zjadł jeszcze, nie?
Nie kuś.
Dobra, no, Wika, ej. No przesada, przecież robiłaś to już kiedyś.
Ale wtedy mnie tak chciałam połknąć, co nie? To mnie tak przysuszyło w gardle, że myślałam, że nie wiem co. To była najgorsza kara i ja myślałam, że to będzie takie easy, co nie? Mówię, cynamona.
Cynamon, no ale dobrze, że już to jest za wami, cynamon jest za wami.
A.
I psia karma za Olą. Lią. Pierwszy karny trafiony. Blisko było, prezes, nie?
Ale najgorszy taki przy ziemi.
Jakbym kopnęła.
Nice, Ola. Jak się czujesz? Jak otworzyłaś ten odcinek w końcu, jak się czujesz? Po tej karmie może!
Dobrze.
Tak.
Witaminy, czapi, najlepsza karma, polecamy.
<laughs> Oczywiście.
Ej, no to co, Wika, ty drugi raz?
Ja nawet nie mam siły nic mówić już, nie?
Ty, ty drugi raz strzelasz i potem Ola i prezes ma karę. Dawaj, zróbcie to.
Ja już nie chcę. Skończmy ten odcinek, co wy na to?
Nie.
Nie patrz, no, no look.
Ej, no to było takie...
Nie, nie, no co?
Nie, jest, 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 było tak.
No nie, no bita śmietana, normalnie, e, bita śmietana, bita śmietana. A się śmiała przed odcinkiem, że Ola będzie miała, nie?
Dobra.
No co ty za oszustwa?
No.
Nie oszukuj, daj ten talerzyk.
Nie mamy.
Jak nie? No to z bramki. Jak nie mają? Mocniej.
Nie, no bez przesady, Ola!
Ale z liścia jej walisz?
Delikatnie.
To nie, nie, nie uderzaj w środek twarzy, tylko w bok może będzie lepiej.
Nie!
Nie uderzę cię mocno, obiecuję.
W czoło jej tak.
No.
Ej, już wiem, co czuli chłopaki na ostatnim odcinku. Ej, bo jestem ślepa!
Myślisz tak
Chodź, do przodu, do przodu, do przodu.
Nie, bo ja słyszę, że ktoś tu jest. Prezes!
No nie!
On mi podłoży nogę. Prezes!
Kurde, czemu ją trzymasz?
Czekaj, ci poleję to na twarz. Chcesz?
Nie. Przynieś mi... Ty.
Co?
Z jajka. Znaczy papier z jajek.
Dobra, nagrywamy?
Dobra, no Ola strzela przecież.
No odejdź, odejdź.
No oj, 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 oj.
Zrobię miejsce.
O, prezes, nawet nie zareagowałeś.
Bo on myślał, że znów pójdzie w tamtą stronę.
Wika strzel teraz i potem Ola strzela i prezes ma karę, nie?
Zaraz mu z czuba walnę w czoło i...
Jezu!
Petarda!
Ale petarda, ty! Ale petarda, czekajcie do prezesa. Ja takiego strzału Wiki nigdy w życiu nie widziałem, stary.
A ja widziałem. Teraz.
Widziałam nic.
Nice, szacunek. Progres, progres.
Po prostu to już zdenerwowanie było i już mówię do chama, nie?
No, no, no. Wybuchła, wybuchła. Nie!
Oj, oj, oj.
Ale wybronił, już tak blisko prezesa kary było, ty.
Już nigdy nie powtórzę tego i teraz jestem smutna.
Dawaj, powtórz.
Ty, wybroniłem?
Źle kopnęłam. Ej, ten od... robimy ostatnią i kończymy, co nie?
Tak, żeby prezes chociaż mógł raz zrobić, nie?
Nie.
Dawaj, no look, że nie widzisz, nie patrz, że my cię będziemy... Ale zakręciła mocno, ty.
Śrubka odpadła.
Ale śrubka odpadła, ty. Ja nie...
Bez butów.
Bez butów strzelasz karnego. Czemu to się popsuło, ej?
Byliście mocno.
Popsułaś koło, ej.
Ale...
Za to kręcisz jeszcze raz.
Albo ty.
Wika lekko, delikatnie, tak żeby koło nie popsuć. Nie chcesz dwóch losowań.
Dobrze.
Jest.
Uff. Ty, nie robimy tej kary.
Kręciło. Dlaczego?
Bo nie da się otworzyć swojej kary.
Daj.
Dawaj, że nie możesz i prezes otworzy.
Bo już nie mogę.
Prezes! O, to jest.
Jeszcze się polał!
Polał.
Prezes siłacz.
No nie, tak.
Za to możesz papryczkę jedną zjeść.
Zjedz po trzy ostre.
Dawaj dwie naraz, bo szkoda czasu, Wika. Tak jest.
Bo ja lubię ostre ogólnie.
O.
Ale jest ostre, no. Jeszcze po tym cynamonie podrażniło mi się gardło, to teraz jest jeszcze dwa razy większy ból. Czuję się jak smok, jakbym ziona ogniem.
A ja bez butów.
A, bez butów challenge. Ale jakie spojenie, ej! Widziałeś to, prezes? Jakby takie okno siadło, to G G, nie? Wika, ty ile strzeliłaś bramek w tym y, odcinku? Tak?
Jedną chyba.
A no tak, no to dobra, no to git. Już chciałem powiedzieć, że zero, ale <laughs> zapomniałem. Petarda, Wika.
Kurde! Weź stawiaj maka.
Albo ty.
Ślepy karny miałaś?
Było.
Nie.
Nie było, ona nie miała.
Miała.
Ja miałam.
Ona nie miała.
Mogę? Ja chcę.
Ja chcę.
Ja chcę!
No nie.
Kamień, papier, gajcie.
Trzy, po trzy. Tak.
Po Ola po piłę, prezes po wodę, Wika, przygotuj się do egzekucji.
Pod wodę.
Ciepła ta woda?
No, gorąco.
Tylko jeszcze skórki dostało.
No, na całym ciele.
<laughs> Gorszy chyba niż miska, bo powoli wylatywało. Jak jest?
Gitara.
Nie no, git, git.
No nie wyszło.
Nie, bo ja...
A ty normalnie strzelasz?
Tak.
No.
Przecież ja strzelam na mokro. Mokry karny.
Dobra.
Kurde, no nie! A już myślałam, że tak wejdzie pod poprzeczkę.
A są dobitki?
Nie.
A nikt nie powiedział, że nie na mokro.
No to...
Piłka do rugby nie miałaś?
Nie miała.
Bał się, bał się.
Jest.
Uuu,
Ja się
To ciekawe jakbym
smacznego.
teraz, ja się poddaję.
miał.
Tak?
To ja nie muszę robić. Skoro się poddała.
Serio się poddajesz?
Wika, no musisz zjeść, no co?
Ale ona nie zjadła.
No, to...
Zjadła, wypluła wszystko.
Zjadła. Ale pogryzła.
No ale pogryzłam. Ja idę zobaczyć, czy ona nie oszukuje.
No nie, bez kitu.
Są takie małe stejki z maka.
Szybko i pogryź, szybko gryź, połykasz. I gryź szybko.
Gryź, no.
I gryź. Od razu gryź.
Musi, musisz pogryźć, ja pogryzłam.
No,
Dawaj, gryź nie możesz, no. To są chrupki.
Aj, chrupią.
Czemu wypluwasz? Szukuję.
to jest nie do zro...
Bienie.
To smakuje jak takie kukurydziane, ale z
Nie kukurydzane.
Słabe takie.
takim, z takim posmakiem takiego sztucznego mięsa. Nie traf. No prezes!
Ze spokojem.
Drzyj się. Już nie ma dobitek.
Są.
Nie ma dobitek.
No przecież było mówione o tym, jak Wika strzelała, co poprzeczka była.
Co miałem wiedzieć?
Dobra, te, bo teraz Ola strzela i prezes robi karę!
Prezes musi uważać, że ty musisz strzelić. Powodzenia. Oj, oj, oj! Pierwszy raz zakręcisz, prezes. Dawaj, no uluk, nie patrz.
I trafi, stawiasz maka, nie?
Ujmę. Ja nie mogę!
No i bronisz następne dwa na ślepo.
Jak na ślepo?
No na ślepo.
No to...
Jeden! Przecież ty jeden strzał strzelałaś na ślepo.
Nie. Nie no, całą rundę.
Całą rundę na ślepo.
Jesteś bramkarzem, no to całą rundę. W tym momencie ma kolejne dwie bramki pewniaki.
No i, i jak Wika trafi, nie?
Jak trafimy w bramkę, Ola.
Prezes, opaska.
Ojenie.
Aha.
Właśnie o tym, a przed chwilą się kłóciła. Ja nie mam problemu z strzela- z nietrafianiem w bramkę.
Brawo, Ola, brawo. Szacun, no.
Ale prezes miałeś to, ej!
Bez butów. A jeszcze nikt Instastory nie miał.
Nie, ale jakbym...
Było. Kręcisz jeszcze raz.
Nie.
Ja. Again.
Dawaj mocno, jakoś mocno.
Ono.
Nie, nie.
Jedziemy do Maka! Jedziemy do Maka! Ola mnie zabrała na Maka. Jemy na miejscu. Czyli ja wybieram co chcę, tak? Cola zero, bo fit. Ola z okazji. Ja dzisiaj korzystam. Tak to jest. Jak się tak kręci kołem fortuny, to tak wychodzi.
Spadaj.
Ta magiczna chwila, kiedy Ola płaci za moje jedzonko. No i idziemy czekać.
Dzięki, Ola.
To jest moje.
To jest to challenge. Nigdy więcej.